Miniaturyzacja. Trend zmniejszania rozmiarów urządzeń przy zachowaniu ich użyteczności. D J I R S trzy Mini. Jest to pierwszy w tej serii R S model Mini. I zanim sobie omówimy zawartość pudełka, funkcję, budowę i moje odczucia, to chciałbym tradycyjnie postawić sprawę jasno. Nie jest to żadna płatna recenzja. Ten gimbal został mi wypożyczony przez sklep megadron kropka p l na potrzeby testów. I tyle. Zaczynamy. W pudełku poza papierologią znajdziecie oczywiście samego gimbala. Jest też płytka montażowa z zestawem śrub, jest kabel do ładowania U S B typu A na U S B C i kabel sterowania aparatem przez U S B C. Jest też rozkładany mini statyw. Korzystając z okazji chciałbym Was zachęcić do intensywnego naciskania tego czerwonego przycisku, żeby nie przegapić żadnego z filmów, które dla Was szykuję. Pierwsze wrażenie jest takie, że ten gimbal jest malutki. I to nawet w porównaniu już z kilkuletnim Roninem S C, który też był takim gimbalem przeznaczonym dla bezlusterkowców i jak sami widzicie, no jest trochę większy od tego gimbala mini. Jest też dość lekki, bo waży osiemset pięćdziesiąt gram i jest to czterdzieści procent mniej niż R S trzy i pięćdziesiąt procent mniej niż R S trzy Pro, więc całkiem spora redukcja tej wagi. Myślę, że tą wagę doceni każdy, kto miał okazję wymęczyć swoje ręce biegając z gimbalem przez długi czas, na przykład nagrywając wesele. Są też tacy, co vlogują na gimbalach, a trzymanie gimbala na maksymalnie wyciągniętej ręce, no to już po chwili jest jak dobry trening. I co ciekawe, mimo tej niedużej wagi, no to udźwig tego sprzętu to jest dwa kilo. Więc nawet założymy tu zestawy składające się z pełnej klatki, z jakimś większym obiektywem. Ja testowałem ten sprzęt z pełną klatką, z dość dużym obiektywem, bo Tamronem dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć i nie miałem większych problemów. Bez zaskoczeń gimbal jest trzyosiowy i nie jest też zaskoczeniem jakość wykonania, bo D J I no, przyzwyczaiło nas do tego, że te sprzęty trzymają wysoki poziom. Na dole mamy odkręcany taki mini statyw i mamy tu tradycyjny gwint statywowy, więc nie ma problemu, żeby umieścić ten gimbal na czymś innym, na przykład na zwykłym statywie i nagrywać sobie jakieś stabilne ujęcie.
Potem cyk, za pomocą szybko złączki gimbala zabrać i nagrać już jakieś ujęcia w ruchu. Wyżej mamy rączkę i w przeciwieństwie do większych braci R S trzy i R S trzy Pro, tu jest rączka zintegrowana z całą konstrukcją. Pewnie zrezygnowanie z rozkładania konstrukcji pozwoliło zaoszczędzić trochę miejsca, no ale moim zdaniem to minus. Po pierwsze, modułowość to zawsze opcja, żeby ten sprzęt jeszcze bardziej gdzieś upchać w plecaku, po jakichś kieszeniach. Po drugie, w rączce znajduje się bateria, więc jeśli żywotność baterii spadnie, no to trzeba będzie wymienić całe urządzenie. Bateria według specyfikacji zapewnia dziesięć godzin pracy, więc na jakieś wesele no powinno starczyć. Co do rączki, to jest dość mała, nie mam jakichś ogromnych dłoni, no a brakowało mi takiego centymetra, żeby to urządzenie jeszcze pewniej leżało w dłoni. Z przodu znajdziemy analogową gałkę do sterowania ruchem gimbala. Jest też przycisk M do sterowania trybem gimbala oraz przycisk do sterowania aparatem. Aparat możemy podłączyć za pomocą załączonego kabla U S B C. Gimbal zapewnia natywne wsparcie dla wielu kamer i trzeba pochwalić, że nawet starsze modele, na przykład Sony A sześć tysięcy czterysta, no współpracuje z tym urządzeniem w pewnym zakresie. A jeśli nie chcemy bawić się w kable, no to połączyć możemy też się przez Bluetooth. I na przykładzie mojego aparatu A siedem C, no możemy przede wszystkim startować i zatrzymywać nagrywanie, czy sterować ostrością za pomocą pokrętła, które znajduje się z tyłu gimbala. Pod tym pokrętłem mamy przycisk funkcyjny, w zależności od trybu no, działa on różnie, ale zazwyczaj po prostu blokuje wychylenia gimbala w każdej osi. Gdy wciśniemy go dwa razy, to cały gimbal nam się centruje, a gdy wciśniemy go trzy razy, to gimbal włącza tryb vlogowania, czyli odwraca aparat w naszą stronę. No dobrze, teraz nagrywam na dwudziestu ośmiu milimetrach. Idę sobie do przodu. Widzicie też przy okazji płynność tych ujęć. Ja chociaż mi nie bardzo się spinam, jak idę. I teraz naciskam przycisk trzy razy z tyłu. I gimbal przełącza się w tryb vlogowania. Ja sobie idę, vloguję i jeszcze bardziej zwracam uwagę tym gimbalem wszystkich mijających mnie przechodniów. Z boku mamy port w standardzie NATO, więc możemy sobie podłączyć jakiś uchwyt na monitor poglądowy czy dodatkową rączkę. I co ważne, z drugiej strony takiego portu nie ma, więc nie zamontujemy sobie symetrycznie uchwytów, żeby trzymać tego gimbala oburącz. Po drugiej stronie mamy port do ładowania i przycisk do włączania. Przechodzimy do omówienia najważniejszego elementu konstrukcji, czyli wszystkich tych gimbalowych ramion. Nie będę szczegółowo omawiał każdego pojedynczego pokrętła, więc sobie je pogrupujmy. Po pierwsze mamy takie przełączniki i służą one do zablokowania osi. I te pstryczki przydają się przede wszystkim do kalibrowania, bo zostawiamy sobie jedną oś odblokowaną i tylko na niej się skupiamy, ją kalibrujemy. Są one też przydatne do transportu, żebyśmy mogli sobie zablokować no, te ramiona, żeby nie majtały się podczas podróżowania. R S trzy i R S trzy Pro miał fajną opcję, bo potrafił automatycznie zablokować ramiona i złożyć się, rozłożyć. No tu tego nie ma, więc Te blokowanie i, i odblokowywanie jest manualne. Druga grupa to takie metalowe dźwignie i one pozwalają nam ustawić pozycję aparatu w każdej z osi. Każdy, kto wyważał kiedyś gimbala, wie, jakie to jest upierdliwe zajęcie, ale właśnie z tych dźwigni będziecie wtedy korzystali. I w moim Roninie S C do tego służą pokrętła i rozwiązanie z mini, czyli zastosowanie dźwigni, no uważam na postęp. To lepsze rozwiązanie. I przy kalibracji wspomagały będą nas miarki nadrukowane na ramionach. I są też takie metalowe przyciski, które zabezpieczają, żeby aparat nam nie wypadł. Więc jeśli chcemy wyciągnąć płytkę montażową z aparatem, no to taki przycisk trzeba po prostu wcisnąć. I te wszystkie rozwiązania to od kilku lat jest już taki gimbalowy standard, bym powiedział. I tu na jednym z ramion mamy też port R S S do sterowania aparatem. I trzeba zaznaczyć, że brak tu innych portów znanych chociażby z R S trzy Pro czy z R S trzy. Na przykład tego portu do sterowania tym silnikiem do ostrzenia manualnymi obiektywami. Nowością natomiast jest możliwość odpięcia tego jednego elementu gimbala i dzięki temu aparat możemy zamontować w trybie wertykalnym. Formaty dziewięć na szesnaście dzięki TikTokowi, Insta Reels czy YouTube Shorts stają się mega popularne. Znowu zaczęli robić drony, które potrafią obracać kamerę do pionu, no to gimbale też już robią, żeby aparat można było ustawić pionowo. I szczerze dla mnie to jest mega opcja. I zanim pomyślicie, ja nie nagrywam TikToków, ja nie potrzebuję takiej opcji, to pomyślcie, że im bardziej te platformy są popularne, tym większe prawdopodobieństwo będzie, że przyjdzie klient i powie, że on chce TikToka. On nie chce poziomo nagrania, on chce TikToka i, i chce. I wtedy będziecie mieli gimbala, który będzie miał tą opcję bez konieczności dokupywania dodatkowych akcesoriów. Oczywiście proces kalibracji będzie trzeba ponownie przejść po przestawieniu aparatu do pionu, ale przynajmniej nie będziemy musieli kupować jakichś dodatkowych gadżetów czy klatek. Na froncie mamy też kolorowy wyświetlacz, on pozwala między innymi podejrzeć, w jakim trybie jesteśmy, zmienić jakieś parametry typu prędkość ruchów gimbala, połączyć się przez Bluetooth czy włączyć kalibrację. Nie będę szczegółowo każdej z tych opcji omawiał. Mi się najbardziej podobało to, że po kalibracji, jeśli gimbal jest wyważony źle, to pokazuje nam takie wykresiki, pokazują nam dokładnie, na której osi trzeba tą kalibrację poprawić. Tego w Roninie S C nie miałem, wyświetlacza, który od razu pokazywał, gdzie kalibracja jest źle zrobiona. I tego mi brakowało, bo to jest super opcja. Szczególnie, że kalibracja to jest zawsze jeden z tych elementów, przez który zastanawiam się dziesięć razy, czy brać gimbala, jak gdzieś wychodzę. I za każdym razem się zastanawiam, nawet mimo tego, że jak już go wezmę, no to później bardzo mi się podobają te wszystkie płynne najazdy, które no, udaje mi się dzięki gimbalowi zarejestrować.
So I guess I'll take the couch. Why not?
Gimbal ma kilka trybów. Jest tryb Pan Follow, gdzie gimbal podąża w prawo, w lewo za ruchem nadgarstka. Jest też tryb Pan and Tilt Follow, dzięki któremu możemy też, oprócz tego, że prawo, lewo, no to jeszcze góra, dół sterować gimbalem. Następnie mamy tryb F P V, gdzie wszystkie ośki są odblokowane. Jest tryb Custom oraz tryb trzy D Roll trzysta sześćdziesiąt, który nam pozwala nagrywać takie obracane ujęcia, no kiedyś często stosowane w teledyskach. Jest też aplikacja mobilna D J I Ronin, która też ma sporo opcji konfiguracji oraz ma fajne tryby, na przykład sterowanie gimbalem za pomocą pada od P S cztery czy Xboxa, albo sterowanie gimbalem wychylając smartfona, czyli ruszamy smartfonem, gimbal się rusza tak jak smartfon. Jest opcja timelapsów, jest opcja kodowania jakiejś trasy, którą gimbal ma przebyć. I ten ostatni tryb jest fajny do takiego solowego nagrywania, bo planujemy sobie jakąś trasę, którą ma przebyć gimbal i my na przykład jesteśmy, występujemy w tej scenie, gimbal się sam rusza, a my sobie gdzieś idziemy i powiedzmy, że wygląda to, jakby jakiś operator sterował ujęciem, a tak naprawdę to jest automat, który sobie wcześniej zakodowaliśmy. I to wszystko dostajemy za dwa tysiące złotych w dniu nagrywania tego filmu. I co o nim sądzę? Z plusów nie sposób nie wymienić kompaktowości tego urządzenia. Jest mały, jest lekki, a mi potrafił unieść pełną klatkę z całkiem dużym obiektywem, masa trybów, masa ustawień, sterowanie przez Bluetooth, nagrywanie w pionie, kawał dobrego sprzętu. Co mi się natomiast nie podobało, jeśli macie wielkie dłonie, no to ta rączka może być trochę za mała dla Was i albo będzie Wam ręka do góry uciekać, albo w dół. I przy dłuższym używaniu no może być to po prostu niewygodne. Ta rączka jest też zintegrowana z całą konstrukcją, nie da się tego gimbala rozłożyć. I trochę szkoda, że nie ma tego automatycznego rozkładania i składania tak jak w R S trzy czy R S trzy Pro. I miałem też tak, że gdy wyważyłem gimbala pod ten ciężki obiektyw, to jedna z osi mi się w ogóle nie składała do końca. Więc prawdopodobnie miałbym tak, że jeśli chciałbym złożyć go do końca ten gimbal, to musiałbym ponownie kalibrować, no wyważać gimbala na tej jednej konkretnej osi, która się nie chciała złożyć i której ustawienie trzeba by zmienić pod składanie. Kolejny minus, brak drugiego portu NATO i to nie jest tak, że tu nie ma miejsca, bo tu jest tyle samo miejsca, co po tej stronie, na której ten port jest. Być może to oszczędności, albo ta konstrukcja by nie wytrzymała dwóch jakichś tam wielkich uchwytów. Bardzo ważne pytanie, czy kupiłbym go teraz? Nie. Bo mam Ronina S C, która poza brakiem wyświetlacza jest bardzo zbliżony we wszystkich funkcjach i ogólnie bardzo podobny w używaniu. Czy kupiłbym tego gimbala, gdybym nie miał Ronina S C? Myślę, że tak. Tylko że ja mam proste potrzeby i często te proste potrzeby zakładają, że idę gdzieś z plecakiem i chciałbym mieć jak najmniej tego sprzętu na plecach. Natomiast jeśli planujesz zainwestować w cięższy sprzęt albo w dodatkowe akcesoria do swojego aparatu, albo będziesz nagrywał w ciężkich warunkach, na przykład z jadącego samochodu, gdzie te przeciążenia mogą być za silne dla takich małych silników, no to myślę, że powinieneś spojrzeć w stronę R S trzy. R S trzy Pro to już w ogóle inna bajka, ale jeśli jesteś profesjonalistą, do którego kierowany jest ten sprzęt, no to już doskonale pewnie wiesz, czego ci brakuje w takim maleństwie i jakie są twoje potrzeby. To wszystko z mojej strony. Ja poopowiadałem trochę o tym gimbalu, poopowiadałem o moich odczuciach, ale oczywiście ostateczna decyzja zakupowa należy do Was. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!
So I guess I'll take the couch. Why don't I?